Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Sprzedają wszystko plus najnowsze oczekiwania inflacyjne. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji sierpniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie Państwo otrzymać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, obligacjach, a nawet na bitcoinie, bez względu na to, czy jest hossa, bessa, inflacja, deflacja, kryzysy, krachy, boomy gospodarcze, czy też wszystkie inne losowe wydarzenia, które się czasem dzieją na rynku. Zachęcam, zapraszam i zaczynamy. Sprzedają wszystko plus najnowsze oczekiwania inflacyjne. Dzisiaj mamy bardzo ciekawy dzień ze względu na to, że nie ma danych makroekonomicznych. Dzień jest typowym testem sentymentu. Zobaczymy, jak rynek się ustawi ostatecznie po piątkowych danych z rynku pracy, ale już warto teraz zauważyć, co się stało, jak rynek zachował się w pierwszych godzinach po danych z rynku pracy i co się wydarzyło. Na pierwszy rzut oka, na pierwszy ogień idzie oczywiście wykres krzywej dochodowości w Stanach Zjednoczonych. Widzimy bardzo ładnie, jak krzywa się odwróciła. Krótkie terminy są wyżej na rentowności niż te na środkowej części, czy też na dalszej części krzywej dochodowości. Ewidentnie na przestrzeni ostatnich dni krzywa dochodowości zwiększyła prawdopodobieństwo podwyżki stóp procentowych o co najmniej 25 punktów bazowych w ogóle w całym cyklu podwyżek stóp procentowych 75 punktów bazowych we wrześniu według rynku na chwilę obecną jest już dyskontowane i warto zwrócić na to uwagę, jak teraz tutaj rynek to ocenia. Oczywiście następny wykres pokazuje stawki na rynku pieniężnym i tutaj już widać już jak na dłoni, że grudzień jest wyceniany na 3,56. To jest implikowana stopa procentowa, która jest teraz przez rynek w grze. Po prostu wróciliśmy do tych poziomów maksymalnych wycen podwyżek stóp procentowych, które obserwowaliśmy na przestrzeni historii ostatnich tygodni. I co jest także istotne, zobaczcie, drodzy Państwo, że implikowana stopa procentowa jest najwyższa w ogóle w okolicach 3,60, czyli jeżeli stopy procentowe pójdą w górę, to prawdopodobnie te poziomy, które zaobserwujemy na przełomie 2023-2022, będą poziomami ekstremalnymi cyklu podwyżek stóp procentowych. Później, jak widzimy, z każdym kolejnym miesiącem do końca 2023 roku stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych mają już zacząć spadać. Jak wygląda to dla strefy euro? Tutaj w grudzień implikowana stopa procentowa to jest 1,036, więc także zwiększyło się prawdopodobieństwo podwyżek stóp procentowych dla strefy euro. A jak rynek zareagował? Co się wydarzyło? Warto zwrócić uwagę, że hedge fundy i duzi gracze teraz sprzedają wszystko jak leci. To jest nawiązanie do tytułu tego wpisu, ponieważ najnowszy raport pokazał, że pomimo tego wzrostu na indeksie S&P hedge fundy zaczęły sprzedawać.
I futures na indeks S&P, jak i też futures na tutaj amerykańskie obligacje. I to pod względu na to, jakie mieliśmy w ostatnim czasie ruchy. I mówimy tutaj o pozycji oczywiście netto, nie generalnego sprzedawania, tylko po prostu pozycji netto. Widzimy tutaj, że te hedge fundy, zwłaszcza to jest ciekawa informacja dla indeksu S&P, który niby ładnie rośnie, a tutaj hedge fundy wykorzystują to do wchodzenia w nowe netto krótkie pozycje, licząc na to, że tendencja spadkowa wróci i będziemy dyskontować kontynuację recesji w amerykańskiej gospodarce. I widzimy, jak bardzo te pozycje się zwiększają od momentu, kiedy były ostatnie zawirowania związane z tym, co się wydarzyło 2 lata temu. Nie było tak bardzo wyraźnego sprzedawania indeksu S&P na futures. I najnowsze oczekiwania inflacyjne oczywiście związane są z tym, co się wydarzyło na ropie naftowej, która kontynuuje bessę. Mamy już wyraźne cofnięcie o ponad 20% od maksimów, które zostały utworzone na ropie naftowej tej w Europie. Spadek poniżej 100 dolarów na ropie Brent stał się faktem. Mamy także bardzo podobne zachowanie na ropie naftowej WTI, ale jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na to, jak zachowuje się indeks żywnościowy Organizacji Narodów Zjednoczonych i w tym wypadku także widzimy tutaj mocną tendencję do tego, żeby wkrótce ten wskaźnik zaczął spadać. Jest to powiązane z tym, jak zachowuje się generalnie indeks żywnościowy, który obejmuje w sobie najważniejsze ceny surowców rolnych na całym świecie i spadek ten, jak widzimy na przestrzeni historii, bardzo często powodował, był silnie skorelowany dodatnio z zachowaniem tego wskaźnika Organizacji Narodów Zjednoczonych dotyczącej cen żywności oraz oczywiście inflacji. Więc jakie są najnowsze oczekiwania inflacyjne? Oczekiwania inflacyjne są takie, że inflacja na całym świecie zacznie spadać. I to jest przesłanka, która płynie właśnie z zachowania Bloombergowego indeksu cen produktów rolnych. Jak w poprzednim tygodniu zachowali się duzi gracze na różnych innych klasach aktywów, to widzimy, że w poprzednim tygodniu największą krótką pozycję otwierano właśnie na cenie złota i to także jest bardzo ciekawe. Cena złota zaczęła rosnąć, a ci duzi, duzi gracze zaczęli otwierać krótkie pozycje, wykorzystują tą tendencję i oczywiście, tak jak wcześniej wspomniałem, indeks S&P także jest wysoko w tym rankingu, natomiast równolegle największą długą pozycję otwierano na indeksie Nasdaq. To także jest bardzo, bardzo ciekawe. Indeks Nasdaq, jeszcze przypominam, nie wygenerował technicznej hossy, ponieważ nie mamy przebicia ostatnich maksimów na wykresie dziennym, czyli nie ma jeszcze technicznej hossy na indeksie Nasdaq i kolejne dni będą walką właśnie o to, żeby taki sygnał wygenerować.
Dalej patrzymy na zachowanie amerykańskich obligacji, ponieważ krzywa dotycząca tego, jak rynek pieniężny wycenia podwyżki stóp procentowych, powinna odbić się na zachowaniu amerykańskich, niemieckich i w ogóle obligacji na całym świecie. Natomiast widzimy, że czynnik związany z sytuacją na rynku pracy tylko o nieco ponad 10 punktów bazowych powoduje wzrost rentowności amerykańskich obligacji, czyli ewidentnie tutaj przewagę mają czynniki związane z oczekiwaniami inflacyjnymi i że ropa naftowa sygnalizuje nam tutaj, że inflacja w skali globalnej spadnie. Stąd też rentowności amerykańskich obligacji dopiero walczą o poziom 2,80, a nie przebiły poziom 3% na rentowności. Jeszcze raz przypominam także 2,80 to jest miejsce, gdzie przebiega linia szyi formacji RGR na rentowności i odwróconej RGR na cenie amerykańskich obligacji, czyli wydarzenia w kolejnych godzinach będą niezwykle istotne, ponieważ będą oznaczały walkę o to, żeby ten wzrost ostatnich dni był tylko ruchem powrotnym do linii szyi tych formacji, o których wcześniej wspomniałem. Niemieckie obligacje wracają nawet nad poziom 0,94, <clears throat> co sygnalizuje, że niemieckie obligacje są generalnie mocniej sprzedawane. Natomiast moim zdaniem bardzo wiele zależy teraz od zachowania ropy naftowej, która, chciałbym wrócić do wykresu tygodniowego, która ostatecznie w piątek wygenerowała sygnał sprzedaży, ponieważ powstała formacja podwójny szczyt. Linia 93, linia szyi na poziomie 93 dolary na ropie WTI została pokonana na wykresie tygodniowym, czyli naprawdę tutaj tendencja spadkowa ku wsparciu 65-75 dolarów stała się tendencja ta stała się bardzo prawdopodobna. Prawdopodobnie będziemy świadkami kontynuacji ruchu w dół i potwierdzeniem tego będzie, jeżeli w najbliższym czasie uda się pokonać tą dwuletnią linię trendu wzrostowego, która przebiega teraz w okolicach 82-83 dolarów. Jeżeli linia trendu wzrostowego padnie, otwiera się perspektywa do naprawdę następnej fali spadkowej na cenie ropy naftowej i oczywiście, jako że ropa jest wskaźnikiem wyprzedzającym inflację, dalsze spadki ropy naftowej będą oznaczały spadek oczekiwań inflacyjnych, więc odpowiedź na pytanie, najnowsze oczekiwania inflacyjne są uzależnione od zachowania ropy naftowej. Im bardziej ropa naftowa spadnie, tym niższe będą oczekiwania inflacyjne na całym świecie, od Stanów Zjednoczonych po Europę, aż po Azję i Oceanię. Na surowcach warto także obserwować cenę złota. Cena złota walczy bardzo dzielnie o najszybszą linię trendu wzrostowego i gdyby ona została pokonana, to urodzą się pierwsze sygnały, że w krótkim terminie cena złota ma ochotę wrócić do tendencji spadkowej. Natomiast na razie w każdej chwili spodziewam się jednak ruchu do oporu 1800 dolarów i być może nawet jeszcze wyżej.
Tutaj ten spadek oczekiwań inflacyjnych oczywiście sprawia, że cena złota ewidentnie zwiększa się ze względu na to, że mamy ruch ewidentnie na realnych ujemnych stopach procentowych. Jeszcze raz przypominam, realne stopy procentowe wynikają właśnie z oczekiwań inflacyjnych, a nie z inflacji, która teraz się pojawia, ponieważ teraz inflacja, która się pojawia, odnosi się do inflacji, która była rok temu, a nie teraz. I to jest bardzo istotne i bardzo często niektórzy, bardzo wielu tutaj uczestników rynku myli i tworząc tak zwaną realną stopę procentową, realne oprocentowanie, bazując właśnie na inflacji, która już była, a nie na oczekiwaniach inflacyjnych, które są w tym wypadku najistotniejsze. I teraz kącik polskich aktywów z powodu tego, że one zaczynają się zachowywać odmiennie niż cały świat. Cały świat sprzedawał obligacje w piątek, a tutaj polskie obligacje zaczęły być jednak kupowane. Zaczęły być kupowane, rentowność na poziomie 5,45 to dokładnie potwierdza. Złoty także wykazuje ochotę na umocnienie, na aprecjację na euro złotym czy na dolar złotym, a moim zdaniem to jest dowód i sygnał na to, że kapitał na całym świecie wchodzi tutaj do Polski, szuka stopy zwrotu przede wszystkim na polskich obligacjach, gdzie na polskich obligacjach stosunek wstępnego ryzyka do potencjalnego zysku jest największy, więc złoty ma ochotę, ma potencjał naprawdę na aprecjację, polskie obligacje także mają potencjał ku temu, żeby wkrótce spaść nawet w rejon 5% na rentowności. I przede wszystkim beneficjentem jest rynek obligacji, a w drugiej kolejności polski rynek akcji. Ale jeszcze zanim przejdziemy do rynku akcji, warto zwrócić uwagę, dolar złotym, ostatnie minima zostały potwierdzone i działają jako punkt odniesienia, to jest poziom 4,58, więc obserwujmy, co się będzie działo, a na euro złotym to są okolice poziomu 4,68, więc oba te wsparcia traktujmy jako punkt odniesienia. Jeżeli zobaczymy, że one zostają przebite, to oczywiście jest to zaproszenie i sygnał, że rozpoczyna się następna fala aprecjacji, umocnienia krajowej waluty. Myślę, że warto na to w taki sposób patrzeć. A warszawska giełda w piątek dyskontowała, że sesja na Wall Street będzie spadkowa, jednak sesja na Wall Street była raczej wzrostowa niż spadkowa, więc myślę, że dzisiaj indeks WIG20 spróbuje odbić i powalczyć co najmniej o poziom 1650, tak żeby utrzymać się jednak także nad górną linią klina zniżkującego. Co się dalej wydarzy, będzie także istotne, natomiast to nie jest jeszcze czas na akcje na giełdzie papierów wartościowych, więc no nie dziwmy się, że taka jest słaba reakcja indeksu WIG20 względem tego, co się dzieje na przykład na Wall Street.
Kiedy jesteśmy na rynku walutowym, warto także zobaczyć na euro-dolara. W piątek po danych z rynku pracy mówiłem Państwu, że będzie dla mnie wielkim tutaj zaskoczeniem, jeżeli uda się utrzymać nad poziomem 1,0120. Po tak fantastycznych danych z rynku pracy te dane powinny doprowadzić do ataku na parytet euro-dolara. Jednak nawet nie punktowo przetestowaliśmy poziom 1,0120, a to naprawdę oznacza relatywną rosnącą siłę euro i słabość amerykańskiego dolara i jest to zaproszenie do tendencji wzrostowej, bo stare rynkowe powiedzenie mówi, jeżeli coś nie chce spadać, to będzie rosnąć, a jeżeli coś nie chce rosnąć, to będzie spadać. W tym wypadku ewidentnie dane, które poznaliśmy w piątek, nie doprowadziły do umocnienia amerykańskiego dolara, więc rynek nie chce spadać, a jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć, więc moim zdaniem intuicja mi podpowiada, że jest rosnące prawdopodobieństwo tego, że euro-dolar spróbuje ruchu wzrostowego, a jeżeli tak się stanie, to oczywiście będzie miało to momentalnie silne przełożenie na aprecjację krajowej polskiej waluty, więc spodziewam się wtedy umocnienia krajowej waluty i presji, zwłaszcza przede wszystkim na polskie obligacje. Na rynku światowym, na rynku walutowym wzrosty rentowności, presja na to, żeby ten amerykański dolar jednak utrzymywał się poniżej poziomu 1,02 powoduje wzrosty pary dolar do jena. W tym wypadku wracamy do wewnątrz kanału wzrostowego, który widzimy tutaj na wykresie i to powiązanie między rentownościami amerykańskich obligacji, japońskich obligacji, a amerykańskim dolarem dobrze widać na tym następnym wykresie. Ten dziesięcioletni spread między amerykańskimi a japońskimi obligacjami w porównaniu do zachowania pary dolar do jena pokazuje, jak tutaj ta zbieżność jest dobrze widoczna. Więc każde dalsze spadki rentowności amerykańskich obligacji, bo przede wszystkim amerykańskie obligacje tutaj poprzez swoją zmienność mają znaczenie, powodują presję na umocnienie jena, a jeżeli amerykańskie obligacje rosną na rentowności, to oczywiście powodują presję przeciwko jenowi. Więc jeżeli poziom 2,80 się obroni, czyli nie wrócimy powyżej poziomu 2,80 na trwałe na amerykańskich dziesiątkach, to oczywiście jen będzie pod presją na to, żeby się umacniać, czyli żeby wróciły spadki na parach związanych z jenem, ale jeżeli rentowności wrócą nad poziom 2,80 na trwałe na amerykańskich papierach, to oczywiście wtedy jen będzie miał presję na to, żeby się dalej osłabiać praktycznie na całym indeksie, więc wszystkie pary związane z jenem będą rosły. Warto wtedy równolegle obserwować zachowanie amerykańskich par, amerykańskiej rentowności, amerykańskich obligacji z zachowaniem par związanych z jenem. Korelacja jest widoczna po prostu jak na dłoni. Na rynku walutowym widzimy także zwiększanie krótkiej pozycji przez dużych graczy, asset managerów, fundusze hedgingowe na australijskiej walucie.
Mamy dość dobrze widoczną presję na to, żeby pozbywać się walut surowcowych. Moim zdaniem to jest główne przesłanie tego wykresu, że duzi gracze pozbywają się walut surowcowych. Jeszcze raz przypominam, waluty surowcowe to jest Australia, Kanada, Nowa Zelandia, rand południowoafrykański. Kiedyś była także oczywiście rosyjski, kiedyś był rosyjski rubel, korona z Norwegii i inne pomniejsze waluty. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Na oczywiście zachowanie Bitcoina. Bitcoin nie chciał ostatecznie złamać poziomu 22 600. Dlaczego ten poziom jest ważny? Ten wykres, który jest w tle z platformy Xstation, bardzo dobrze to pokazuje. To jest miejsce, gdzie przebiega średnia dwustusesyjna. Ona ma ogromne znaczenie psychologiczne dla inwestorów. Możemy się zgadzać z analizą techniczną bądź też nie, ale dla bardzo wielu graczy ma to duże znaczenie. Utrzymanie nad tą średnią oznacza, że w długim terminie jednak dominuje tendencja wzrostowa, a każdy spadek poniżej oznacza, że dominuje tendencja spadkowa i presja na to, żeby bessa była kontynuowana. Jeżeli rynek broni tego poziomu, rośnie szansa co najmniej na atak, na ruch powrotny do tej linii szyi formacji podwójny szczyt, którą widzimy także na wykresie, czyli okolice 28-30 tysięcy dolarów, więc takie zachowanie, jak jest teraz, moim zdaniem daje potencjał ku temu, żeby Bitcoin i indeksy giełdowe spróbowały jakiegoś wzrostowego odbicia. Jak będzie, zobaczymy. Jeszcze raz przypominam, poziom 22 600 jest dokładnie punktem odniesienia. I jeżeli jesteśmy już tutaj na indeksach giełdowych w środowisku, to warto zwrócić uwagę, że piątkowe dane z rynku pracy, pomimo to, że sygnalizowały zwiększenie szansy na podwyżki stóp procentowych, nie wywołały wcale spadków indeksów giełdowych. A to jest także kolejna wskazówka sygnalizująca, że rynek wierzy w tendencję wzrostową, że rynek podczas letniej fazy spekulacji spekuluje na to, że recesja, spowolnienie gospodarcze będzie płytkie i krótkie, a nie jakieś długie i głębokie. I moim zdaniem utrzymanie indeksu S&P nad poziomem 4000 punktów będzie właśnie oznaczało, że taka gra występuje. I jeszcze raz przypominam, indeks Nasdaq jest już o krok, o mały krok od to, żeby wygenerować techniczną hossę. To jest 20% odbicie w górę od swoich minimów. Więc najbliższe dni będą kluczowe. Jeżeli indeksy giełdowe będą dalej rosnąć, indeks Nasdaq wejdzie w techniczną hossę, a indeksy giełdowe na Wall Street będą miały potencjał ku temu, żeby kontynuować tendencję wzrostową i to pomimo tego, że rentowności amerykańskich obligacji i potencjał płynący z rynku pieniężnego sygnalizuje, że stopy procentowe mogą być nawet na poziomie 3,50 w Stanach Zjednoczonych na przełomie roku. A to byłby sygnał naprawdę, że rynek wierzy w rynek akcji i że ta recesja, spowolnienie gospodarcze będzie płytkie i że będzie krótkie. Zobaczymy, co się wydarzy dzisiaj. Jeszcze raz przypominam, dzisiaj nie ma danych makroekonomicznych. Dzień jest czysty, wolny i będzie oznaczał po prostu test sentymentu. To, że piątkowa sesja na indeksie giełdowym przyniosła ukształtowanie na wykresie dziennym w świecy o białym korpusie, oznacza wystąpienie tak zwanego prawa longa. To jest dobra informacja i myślę, że takie giełdy jak warszawska będą musiały odrobić, ponieważ rośnie potencjał ku temu, żeby te opory, które są zaznaczone na następnym wykresie, były wkrótce pokonane. I co jest także ciekawe, na następnym wykresie widzimy, jak tutaj rynek odbijał po tym, jak indeks S&P wszedł w techniczną bessę. I widzimy, że odbicia na przestrzeni ostatnich 20 lat miały nawet powyżej 50%. Bardzo często miały 70% długości, znosiły 70% ruchu, który wcześniej zniósł indeks giełdowy, więc potencjał ku temu, żeby kontynuować tendencję wzrostową na indeksie S&P jest duży. Na następnym wykresie widzimy, że pojawił się złoty krzyż na indeksie Nikkei, a to sygnalizuje, że tutaj giełda na Nikkei, giełda w Tokio ma potencjał ku temu, żeby tutaj wrócić także do tendencji wzrostowych, a na wykresie widzimy, że naprawdę jest już blisko przełamania górnej linii oznaczającej miejsce, gdzie na przestrzeni ostatnich miesięcy i tygodni rynek powstrzymywał tendencję wzrostową, więc dalsze wzrosty indeksu Nikkei będą zachęcały do tego, żeby twierdzić, że rynki akcji dyskontują już coś więcej niż tylko chwilowe wzrostowe odbicie i oczywiście dyskontują, że światowa recesja, spowolnienie gospodarcze będą płytkie i krótkie, a nie długie. Indeks w Hongkongu także dzisiaj zalicza sesję na razie wzrostową, więc myślę, że indeksy giełdowe w Europie będą kontynuowały presję do góry. Indeks DAX ma potencjał ku temu, żeby wkrótce jeszcze w tym tygodniu zaatakować opory w rejonie 14 tysięcy punktów, czyli tą linię trendu spadkowego, którą widzicie Państwo na wykresie, która jest właśnie w okolicach 14 tysięcy punktów i potwierdza, że znaczenie tego poziomu jest duże. Trzymajmy kciuki, żeby byki sprostały temu zadaniu. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji sierpniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail tutaj poniżej, a będziecie Państwo otrzymać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, obligacjach, a nawet na Bitcoinie.
Bez względu na to, czy mamy hossę, bessę, inflację, deflację, kryzysy, krachy, boomy gospodarcze, czy też inne losowe wydarzenia, które się czasem dzieją na rynkach finansowych. Zapraszam, zachęcam, życzę stopy zwrotu, pięknego, słonecznego dnia i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Pozdrawiam.